Halo, halo, siemaneczko, z tej strony Habi, a w dzisiejszym fascynującym materiale dlaczego warto używać nakładek na palce, jakie są plusy, jakie są minusy. Zostaw łapeczkę w górę, jeśli materiał był przydatny, a ja życzę Wam miłego oglądania. Konkurs właśnie wystartował. Na moim Instagramie możecie wygrać takie oto cudo. Co trzeba zrobić, żeby wziąć udział? To proste. Zostawiasz sesję pod tym postem i piszesz komentarz o treści wygram, a wyniki otrzymujesz już dwudziestego piątego lutego. Powodzenia! Zapisz swoją drużynę do otwartych kwalifikacji Mistrzostw Polski i walcz o wspaniałe nagrody. Link do zapisów jest w opisie, a liczba miejsc jest ograniczona, więc się śpiesz, ponieważ czasu jest coraz mniej. A więc, co to są nakładki na palce? Moi drodzy, nakładki na palce to są specjalne nakładki dla graczy, aby stawali się lepsi i to niezależnie od tego, czy gracie w Critical Ops, czy może w P U B G Mobile, czy może w Standoffa, tak jak pewnie tutaj na kanale jest większość fanatyków Standoffa, których serdecznie pozdrawiam, moich kochanych widzów, więc moi drodzy, nakładki na palce, no to oczywiście są nakładki takie, aby po prostu stawać się lepszym i oczywiście też mieć lepsze czucie gierki, no bo nie oszukując się, poczujecie lepiej gierkę, będziecie lepiej grać, a my przejdźmy do tego, po co się ich używa, kto ich używa, jakie oczywiście znane osoby w Standoffie używają tych nakładek, ile trzeba się przyzwyczaić i czy poprawia to aima i kontrolę full auto. A nakładki na palce, moi drodzy, wyglądają w taki oto sposób, jak na przykład teraz widzicie na zdjęciach, czyli ucięta, można powiedzieć, taka rękawiczka na waszym kciuku w połowie i oczywiście później normalnie sobie gracie. Ja ogólnie polecam na lewej i na prawej mieć taką nakładkę, żeby po prostu lepiej się grało, a my przejdźmy do kolejnego pytania. A więc po co się ich używa tak naprawdę, Habi? No po co się używa? No przecież można grać normalnie, nie trzeba oczywiście kupować żadnych nakładek, ale tutaj, moi drodzy, jest wielki błąd. Oczywiście bardzo wielu graczy y, gra bez nakładek, ale właśnie ci lepsi grają z nakładkami. Na przykład jeden z najlepszych graczy na świecie, czyli Maun, zgromadził na swoim kanale bardzo dużo osób i to właśnie nie dlatego, że był słaby i miał fajną, można powiedzieć, charyzmę, ale dlatego, że był dobry i oczywiście strzelał ładne headshoty, a takie ładne headshoty właśnie strzelał dzięki nakładkom na palce. No i po co się używa? No na pewno po to, aby lepiej poczuć gierkę, aby po prostu tą gierkę wyczuć, dobrze kontrolować full auto, no i przede wszystkim też po to, gdy na przykład sobie zajadacie smacznie chipsy, albo na przykład jecie sobie wieczorkiem czekoladę, albo na przykład coś tłustego, bądź też co wasze palce może tam stłuścić, no to moi drodzy, w takim oto i wypadku, gdy na przykład dotykacie swojego ekranu, no to on staje się oczywiście taki przetłuszczony, ciężko się na nim gra, później na przykład ten tłuszcz może, może zaschnąć i oczywiście ten ekran już nie będzie taki fajny. No i też druga sytuacja, gdy na przykład w ogóle nie dotykacie ekranu, macie na przykład e, lekko spocone palce, czy tam na przykład szorstkie palce, no i oczywiście przy spoconych palcach właśnie ten ekran bardzo się ślizga, a przy takich szorstkich nawet nie chce drgnąć. No i tutaj właśnie przychodzą nam z pomocą nakładki na palce, którym dzięki oczywiście będziecie mogli mieć ta stabilną czułość cały czas dotykając ekran, niezależnie od tego, czy oczywiście gracie po jedzeniu, czy na przykład macie szorstkie palce, cały czas ten dotyk, ten feeling, ten to po prostu czucie ekranu będzie na takim samym poziomie, więc tutaj nie będzie żadnych problemów, żeby na przykład po takim dobrym wieczorku z chipsami albo na przykład po jakiejś pizzy wsiąść sobie idealnie na łóżko albo do jakiegoś fotelu gamingowego, no i oczywiście odpalić standoffa. Moi drodzy, kto używa na przykład nakładek na palce? Jakie znane osoby ze świata standoffa używają właśnie takich oto i nakładek na palce? Moi drodzy, jak pewnie wiecie, ja osobiście korzystam od jakiegoś, można powiedzieć, roku właśnie, nawet i można powiedzieć półtorej roku z nakładek na palce. Oczywiście na początku było naprawdę bardzo trudno się przyzwyczaić, ale poniekąd gdzieś mi się udało i jestem z tego bardzo zadowolony. Kolejne takie osoby to na przykład jest Mount, to na przykład jest, moi drodzy, także i Kiyoshi, a także wielu, wielu dobrych oczywiście graczy w standoffie, ale przede wszystkim tych, którzy oczywiście grają na profesjonalnej scenie standoffa. Nieraz mogliśmy na przykład widzieć urywki, gdzie oczywiście tacy oto i gracze mają nakładki na palce i oczywiście na wielkich turniejach, czyli na przykład nie wiem, minor albo major, używają sobie właśnie takich oto i nakładek, dzięki czemu oczywiście także i tam się znaleźli, ponieważ gdyby pewnie nie one, to byłoby ciężko, aby tam się dostać, ponieważ wtedy to czucie gierki nie byłoby aż tak, można powiedzieć, dobre. A tak osobiście, ile dni trzeba się przyzwyczaić? Moi drodzy, ja na przykład gdy kupowałem, to jest taka śmieszna historia, że gdy kupowałem te nakładki, to nie kupowałem ja, a kupowaliśmy razem z sąsiadem dokładnie. Niesamowita historia Habiego i sąsiada zatacza ponownie koło, ponieważ to było gdzieś, można powiedzieć, że w październiku, listopadzie około roku temu, nie tego roku co był, tylko jeszcze wcześniejszego roku, no to oczywiście wtedy zakupiliśmy razem te nakładki i wyobraźcie sobie, moi drodzy, że te nakładki do dziś czasu się po prostu trzymają, są ultra wytrzymałe, znaczy ultra wytrzymałe, no są normalnie wytrzymałe i oczywiście bardzo fajnie się z nich korzysta, ale to oto pytanie, na które miałem odpowiedzieć, ile dni około się przyzwyczaiłem. Moi drodzy, ja jako iż całe życie, tak można powiedzieć, że w Standoffa jeden multiplayer, oczywiście później w Standoffa dwójkę grałem cały czas bez jakichkolwiek nakładek, uważałem, że to jest takie, można powiedzieć, średnie, że się w ogóle nie czuję gierki. No to po tym jak używałem pierwszy tydzień, drugi, trzeci, to zrozumiałem, moi drodzy, że to było bardzo, bardzo słabe myślenie. A przyzwyczajenie się do takich oto i nakładek zajęło mi, można powiedzieć, około trzy cztery dni tak naprawdę, a nawet dla niektórych to jest i krócej, ponieważ ja gdy na przykład zaczynałem, no to na pewno musiałem sobie zmniejszyć przede wszystkim sensitivity, czyli oczywiście tą naszą czułość, bo jak, moi drodzy, zakładacie sobie na przykład nakładki i sobie smyrniecie taką, takim palcem z nałożoną nakładką po ekranie, no to oczywiście ten ruch będzie o wiele, wiele szybszy, więc na przykład ja oczywiście polecam, abyście sobie od razu zmniejszyli tą czułość. Nie mówię, że jakoś tam drastycznie, ale na przykład sobie zmniejszyli o tam kilka procent i później próbowali sobie innej i innej czułości, no ale takie przyzwyczajenie pewnie takie mocniejsze wejdzie Wam dopiero po tygodniu, ale spokojnie, przez ten tydzień możecie cały czas trenować, cały czas możecie grać, na przykład jakieś gierki, ze swoimi znajomymi, czy tam na przykład jakieś duoski, później oczywiście, gdy staniecie się lepsi. Poprzez to, że nauczycie się już grać na nakładkach i wyczujecie te nakładki, no to później odbicie takiej rangi, czy na przykład już zdobycie lepszego K D nie będzie dla Was problemem. Czy nakładki poprawiają aima i kontrolę full auto? Oczywiście, moi drodzy, że ułatwiają Wam kontrolowanie i tylko i wyłącznie wtedy zostanie to, aby siedzieć na treningu i cały czas trenować i też, moi drodzy, aby próbować tam różnych ruchów, czy to na lewo, prawo, jakoś tak mocniejsze i oczywiście wtedy też polecam wyłączyć sobie akcelerację, ponieważ ona także później Wam może czasami psuć gierkę. Nie mówię, że każdemu, niektórym osobnym jednostkom. Mogę powiedzieć śmiało, że na pewno te nakładki pomogą Wam, czy to na przykład grać ze snajperki, potocznie A W P, czy na przykład z Digla. O, Deagle to jest, moi drodzy, jeden z lepszych przykładów tak naprawdę, ponieważ wcześniej Digla grałem dobrze, grałem ok i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No ale gdy oczywiście miałem te szorstkie partie i się gdzieś tam nie układało i tak dalej, trzeba było brać starodawną też taktykę, czyli oczywiście taktyka Azteków, potocznie zwaną palec o czoło. Kto pamięta, kto używa, no to oczywiście zostawia łapeczkę w górę i jeśli używano, to mój drogi widzu napisz w komentarzu hashtag palec o czoło, a wtedy będę wiedział, że nie tylko ja tak robiłem. No i właśnie z tego deala, po tym jak zakupiłem nakładki, oczywiście na początku nie grało się ok, ale później gdy już złapałem to, to dobre czucie, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o te nakładki i oczywiście poruszanie się po mapie, no to wtedy już naprawdę, moi drodzy, było e, bardzo fajnie, było elegancko, więc mogę śmiało powiedzieć, że oczywiście to Wam pomoże. Okej, Habi, można w ogóle sobie kupić nakładki i tak dalej, ale co z tego, jak na przykład je kupię i tak dalej, a nagle mi się rozwalą, rozprują i tak dalej, ile w ogóle one trzymają i czy się w ogóle nie popsują od razu? Moi drodzy, wyobraźcie sobie, tak jak Wam przed chwilą powiedziałem, że kupiłem te nakładki bardzo, bardzo dawno temu i jak sami wiecie, oczywiście to był spory szmat czasu. I czy mi się zepsuły? Oczywiście, moi drodzy, że nie. Ja, jako że jestem Habi i trochę e, wolę na pewno luźniejsze strefy, to jak gdy oczywiście zakupiłem sobie te nakładki, to jak sami może i wiecie, albo i nie wiecie, to Wam powiem, nakładki na końcu, tak jakby gdy je zakładacie, mają gumki, żeby po prostu to Wam się ładnie i fajnie czepiło palca. Ale że mi to oczywiście jakoś tam przeszkadzało i te gumki były zbyt uciskowe, no to oczywiście, moi drodzy, te e, gumki na końcu rozprułem, ponieważ ja lubię mieć więcej luzu na palcach, no i na przykład przy niektórych tam e, highlightsach, czy, czy, czy po prostu te, to oczywiście, co teraz widzicie, czasami po prostu nie ma na końcu czerwonego takiego paska, jeśli chodzi o oczywiście tą gumkę, ponieważ ja sobie to zdjąłem, no bo było mi wygodniej, było mi lepiej, więc tak jakby ja to zrobiłem od siebie, a nie zrobiło się to samo. A jeśli chodzi o drugą nakładkę, moi drodzy, to ona się trzyma naprawdę dobrze, no i trzyma się od tego momentu, w którym kupiłem, czyli już około rok, półtorej, więc no jak sami, moi drodzy, widzicie, jeśli będziecie dbać, no to będzie Wam się trzymać naprawdę długo, a ja mogę śmiało powiedzieć, że na początku będzie Was zbyt uciskać, no to na przykład ja polecam Wam, żebyście sobie na przykład lekko nacięli, albo na przykład rozpruli lekko właśnie te na końcu gumki, ponieważ wtedy będzie po prostu Wam się luźniej grało i tak dalej.
Ta nakładka nie będzie aż tak bardzo mocno przylegać do waszego palca. No i oczywiście na przykład dla mnie to jest wielki plus. No i spoko, Habi, wszystko nam powiedziałeś, a teraz powiedz nam, gdzie to w ogóle kupić. Moi drodzy, gdzie możecie kupić? Możecie śmiało sobie wejść w link, który jest podany w opisie i przypiętym komentarzu i oczywiście możecie sobie, moi drodzy, takie oto i nakładki zakupić. My stamtąd z sąsiadem kupowaliśmy te nakładki i około nam szły, nie wiem, tydzień, może półtorej tak naprawdę. No cena się lekko zmieniła, ponieważ gdy je kupowaliśmy, one kosztowały około tam dwóch dych, teraz jak sami widzicie, lekko cena wzrosła, ale tak naprawdę wszystkiego teraz cena wzrasta, więc ja mogę wam tutaj powiedzieć śmiało, że gdy my kupowaliśmy, to oczywiście nam doszło, więc pewnie te nakładki też wam dojdą. No i takim oto i akcentem dziękuję wam za ten materiał, dziękuję, że trwaliście do końca. Jeśli ci to pomogło, mój drogi, moja droga, zostaw potężną łapkę w górę i udostępnij swoim kolegom, ponieważ pewnie oni także będą potrzebować takiego oto i poradnika. Ja wam dziękuję jeszcze raz, trzymajcie się i życzę wam miłego dzionka.